Bóg nie istnieje, Boga nie ma. Dowód dziesiąty. Wiedza i intelekt. Faktem jest, i potwierdzają to wszystkie statystyki, że osób wierzących ubywa wraz z wykształceniem i inteligencją badanych. Gdyby Bóg istniał, proporcje musiałyby być diametralnie różne. Tylko osoby nierozsądne, szalone nie wierzyłyby w Boga, skazując się tym samym na piekło. A do tablicy zapraszam kolejnego człowieka niby mądrego, Tomasza Terlikowskiego, który odpowie nam, panowie, panie, na to pytanie, dlaczego wśród myślących brakuje wierzących? Dziękuję za uwagę.